Wydawało się, że to zamknięty rozdział. Po 20 latach sukcesów i wewnętrznych burz, Christian Horner oficjalnie zamknął drzwi z Red Bull. Ale podczas gdy wielu myślało, że jego pożegnanie oznacza długi okres ciszy, rzeczywistość jest zupełnie inna. Horner nie jest tylko wolny, jest gotowy. A szalona propozycja, która nadeszła z Maranello, może przepisać całą równowagę polityczną Formuły 1. Ferrari według coraz bardziej natrętnych głosów w padoku miałoby już podjąć pierwsze konkretne kroki, aby zbadać gotowość Hornera do objęcia kluczowej roli w Scuderii. Nie chodzi tylko o prostą rolę menedżerską. Propozycja jest głęboka, ustrukturyzowana, a przede wszystkim niebezpiecznie ambitna, bo obejmuje władzę, kontrolę i obietnice. Przywrócenie Ferrari do światowej dominacji bez względu na koszty. Ale dlaczego właśnie teraz? Dlaczego stawiać na człowieka, który odszedł z Red Bull po miesiącach wewnętrznego kryzysu i publicznych tarć? Odpowiedź jest prosta. Pomimo upadku Horner pozostaje jednym z najzwycięższych strategów współczesnej ery. 8 tytułów kierowców, 7 konstruktorów. Transformacja młodego zespołu w idealną machinę wojenną. A gdy taki człowiek jest dostępny, wielkie zespoły działają w cieniu. Wewnętrzne źródła z F1 mówią o niezadowolonej Ferrari. Nie tylko z wyników 2024 roku, ale przede wszystkim z kierunku technicznego i strategicznego obranego pod przewodnictwem Freda Vasseura. Przyjście Hamiltona rozbudziło najwyższe oczekiwania, ale dziś, na kilka wyścigów przed końcem sezonu, Rosa wciąż nie ma zwycięstw. Żadnego podium dla Lewisa, nieskuteczne rozwoje techniczne, pomylone strategie. A w sporcie, gdzie kontrakty znaczą mniej niż presja medialna, nawet odnowienie może stać się szmakulaturą. Tutaj Horner wraca do gry. Propozycja Ferrari, według plotek przesączających się między sponsorami i niektórymi członkami Rady Nadzorczej, przewidywałaby stopniowe wejście z rosnącymi uprawnieniami, aż do przejęcia pełnej kontroli operacyjnej od 2026 roku. Data nieprzypadkowa. To rok nowego regulaminu technicznego, nowych jednostek napędowych, a może nowego DNA Ferrari. Ale uwaga, Horner nie przyjmie roli marionetki. Po burzliwym odejściu z Red Bull jednym z jego priorytetów jest posiadanie pełnego głosu w decyzjach, a przede wszystkim posiadanie udziałów zespołu. Tak jak Adrian Newey otrzymał 5% Aston Martin, także Horner dąży do nowoczesnego modelu przywództwa, gdzie własność splata się z odpowiedzialnością menedżerską. To otwiera nieprzewidywalne scenariusze, bo gdyby Ferrari naprawdę miało zaoferować mu część własności, byłby to pierwszy raz w najnowszej historii, gdy Maranello dzieli władzę decyzyjną z zewnętrznym menedżerem. Cicha rewolucja, ale niszcząca dla wewnętrznej dynamiki zespołu słynącego ze swojego patriotyzmu. Jednak dla wielu to jedyna możliwa droga.
Bo problemy Ferrari to nie tylko kwestia wydajności, to kwestia struktury, mentalności. Błędy strategiczne nakładają się na wewnętrzne napięcia. Inżynierowie sygnalizują niezgodności między żądaniami kierowców a rozwojem pojazdów. A nawet przyjście Hamiltona nie wystarczyło do scalenia środowiska. W tym chaosie Horner reprezentuje porządek, autorytet i zwycięską wizję. Porównanie z Mercedesem jest nieuniknione. Gdy James Allison wrócił do większej władzy operacyjnej, wyniki od razu były widoczne. Czy to samo stałoby się z Hornerem w Ferrari? Trudno powiedzieć. Ale pewne jest, że jego doświadczenie, charyzma i sieć kontaktów byłyby zastrzyk pewności dla zespołu, który dziś wydaje się bardziej zagubiony niż kiedykolwiek. I to nie koniec. Horner utrzymał otwarte kontakty także z Alpine, Williams, a nawet Audi. Ale żaden z tych zespołów nie może zagwarantować tego, co reprezentuje Ferrari. Historia, prestiż i konkretna możliwość powrotu na szczyt z odpowiednimi zasobami. To marzenie każdego menedżera. A może ostatnia szansa dla Hornera, by zostawić legendarny ślad w dwóch najbardziej ikonicznych zespołach w historii F1. Ale jest szczegół, który może wszystko zmienić. Helmut Marko w jednym ze swoich najbardziej ostrych oświadczeń dał do zrozumienia, że upadek Red Bull w 2025 roku był także winą Hornera, że jego zarządzanie przyczyniło się do osłabienia zespołu, otwierając drzwi nowym wewnętrznym waśniom i utracie wydajności. Gdyby to była prawda, czy Ferrari naprawdę stawiałoby na właściwego człowieka? Czas nagli. 2026 rok jest tuż za rogiem, a podczas gdy Vasseur desperacko próbuje bronić swojej pozycji, Horner obserwuje, ocenia. A może przygotowuje swój najbardziej wybuchowy powrót, z czerwonym kombinezonem lub bez niego. Głosy nie ustają, wręcz przeciwnie, mnożą się, bo Ferrari nie jest jedyną, która goni Christiana Hornera, ale jest jedyną, która, gdyby udało jej się go podpisać, mogłaby na zawsze zmienić równowagę Formuły 1. To, co wcześniej wydawało się tylko sugestią żywioną przez fanów, teraz stało się konkretnym projektem dyskutowanym między wierzchołkami finansowymi, strategicznymi sponsorami i grubymi rybami padoku. Pytanie, które wielu sobie zadaje, to jednak jedno. Czy Horner naprawdę przyjąłby sojusz ze środowiskiem takim jak Ferrari, notorycznie sztywnym, hierarchicznym i politycznie skomplikowanym? Odpowiedź nie jest prosta, bo jeśli z jednej strony Maranello oferuje najbardziej prestiżową scenę F1, z drugiej nakłada presję, którą niewielu potrafi zarządzać. A Horner, po wewnętrznej wojnie w Red Bull, która kosztowała go posadę, mógłby chcieć uniknąć kolejnej burzy w domu.
Jednak jest element, który wszystko zmienia. Wolność kontraktowa. Po otrzymaniu odszkodowania 100 milionów dolarów od Red Bull, Horner ma władzę kontraktową, zasoby i czas. Nie musi przyjąć każdej propozycji. Może czekać, planować i wybrać projekt, który najbardziej pasuje do jego wizji. A jeśli Ferrari naprawdę miałoby zaoferować mu udział w akcjach, pełną kontrolę operacyjną od 2026 roku i carte blanche w planie technicznym, wtedy tak, moglibyśmy być blisko epokowego zwrotu akcji. Ale uwaga! Czy obecność Hornera w Ferrari automatycznie oznaczałaby początek końca dla Vasseura? Niekoniecznie. W F1 przejścia władzy nigdy nie są ostre. Dwie fazy. Okresy wymuszonej koegzystencji, w których definiują się równowagi, testuje wewnętrzne sojusze i mierzy lojalność personelu. Horner wie, jak poruszać się w tych szarych strefach. Przeżył je, zarządzał nimi i w wielu przypadkach wygrał. Ale w Ferrari wszystko jest wzmocnione. Każde słowo waży podwójnie. Każde spojrzenie jest interpretowane. A każde milczenie to wiadomość. Fani są podzieleni. Są tacy, którzy widzą w Hornerze zbawiciela. Tego, który może w końcu wprowadzić porządek w organizację, która od lat żyje niespełnionymi obietnicami. Inni natomiast obawiają się, że tak dominująca postać może stworzyć nowe wewnętrzne pęknięcia, szczególnie w środowisku, gdzie odpowiedzialności są często rozmyte między działami i kluczowymi postaciami. A potem jest kwestia polityki FIA. Po starciu z Benem Sulayemem Horner mógłby wykorzystać swoją przyszłą pozycję do wpływania na decyzje regulacyjne na korzyść swojego zespołu? Byłoby to w pewnym sensie uzasadnione. W F1 polityka zawsze była częścią gry. Ale oczywiste jest, że powrót Hornera z historycznym zespołem takim jak Ferrari wywierałby presję na całe zarządzanie cyrku. Człowiek, który rzucił wyzwanie Mercedesowi w ich szczytowym momencie, teraz na czele Rosy z pełnymi uprawnieniami. Scenariusz, który wstrząsa murami Genewy. Ale jeśli nie Ferrari, to gdzie? Opcja Alpine pozostaje na stole. Francuski zespół jest w rozsypce. Ostatni w klasyfikacji konstruktorów z tylko jednym kierowcą punktującym i strukturą techniczną w ciągłej rotacji. Dla Hornera byłoby to żyzne pole do odbudowy od zera. Z odpowiednią swobodą, odpowiednimi zasobami i przede wszystkim bez natychmiastowej presji wygrywania. Williams natomiast mógłby zaoferować romantyczną okazję. Historyczny zespół zatopiony na dnie siatki, ale wciąż bogaty w potencjał. Horner mógłby stać się nie tylko menedżerem odkupienia, ale także protagonistą jednego z największych zmartwychwstań w historii F1. Ale potrzeba byłoby lat. A Horner w wieku 51 lat mógłby nie chcieć czekać tak długo. Jest też Audi, gotowe wejść do cyrku od 2026 roku. Przemysłowy gigant z ogromnymi ambicjami i prawie nieograniczonym budżetem, ale także z bardzo inną kulturą korporacyjną niż ta wyścigowa, do której Horner jest przyzwyczajony.
Integracja nie byłaby natychmiastowa, a ryzyko kulturowego starcia jest konkretne. W tym płynnym scenariuszu jedna rzecz jest pewna. Horner ma karty w ręku. I po raz pierwszy od długiego czasu to on decyduje o zasadach gry. F1 go czeka. Zespoły go zalecają. Fani go obserwują. A podczas gdy głosy nadal się ścigają między motorhomes i hospitality torów, Christian Horner pisze kolejny rozdział swojej legendy. Czy to w czerwieni, niebieskim czy angielskiej zieleni? Jedno jest pewne. Gdy wróci, zrobi to, żeby wygrać. Dziękujemy, że śledziliście nas do tej pory. Jeśli również wierzycie, że Horner może naprawdę być kluczem do przyszłości Ferrari lub macie na myśli inny zespół, który zasługiwałby na jego przewodnictwo, zostawcie nam swój komentarz. I nie zapomnijcie kliknąć na wideo, które teraz pojawia się na ekranie, aby odkryć kolejne kulisy, które wstrząsają światem Formuły 1.